Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. E, Maraton się skończył, czołgi zdobyte. Ja akurat mi uda, akurat udało się zdobyć czołg w najlepszej cenie, czyli <laughs> zero złotych. Zrobiłem cały maraton, męczyłem się, wyrwałem włosy, kosztowało mnie to mnóstwo zdrowia, ale jest i teraz przetestuję Wam ten czołg, jak on chodzi, czy warto było. Jest wiele głosów. Jedni mówią, że jest O P, jedni mówią, jest dziadowski. Sam to sprawdzę. Nie jestem w jakiś sposób związany z Wargamingiem, więc mogę <laughs> swoje zdanie głosić tak, jak chcę. Także e, jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja ruszam do bitwy. E, no i kochani, mamy mapę przełęcz. <clears throat> E, nie wiem jeszcze gdzie pojedziemy. Chyba pojedziemy sobie tutaj na J dwa, gdzieś tam w te okolice. No i co my tu mamy? Mamy czołg premium polski, niszczyciel Grom z działem sto milimetrów. Średnie uszkodzenia na minutę tutaj jest ciężko określić, bo po prostu uszkodzenia zależą od, od odległości. Przy pięćdziesięciu metrach odległości możecie zrobić trzysta trzydzieści, z tego co pamiętam. No oczywiście te obrażenia będą spadać wraz z rosnącą odległością, także najlepiej strzelać z dużych dystansów, z krótkich dystansów, przepraszam. <laughs> Kurde, no tak jest, czasami człowiek rano nagrywa, to jest niewyspany. E, usz-, także uszkodzenia na strzał mogą się wahać między osiemset a dwieście średnio. Penetracja dwieście siedemdziesiąt dwa. Dobra, sprawdzimy, jak działa tutaj. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jedna pecha poczęstowany kolega. Teraz jakby wychylił drugi raz, to dalibyśmy mu następną pesteczkę. A i to jest problem akurat. Tu mamy problem większy. No i dobra. Kolega wysłany do garażu. Hmm. A my sobie pojedziemy. Zobaczymy. Może tutaj ten grom z przeciwnej drużyny zrobi jakiś błąd i będzie mu można wpakować darmochę. Eee, mamy sojuszników za sobą, którzy będą może grali mm, jakoś nas fajnie ochraniając. No kolego, ale ten obsydian, no, żeś mi tutaj ładnie zasłonił. A mogłem mu dać w ten narożnik. Mamy przewagę penetracji, bo kolego, ale weź, nie rób tego. Nie odsuń się. Jaki gość. No szkoda, szkoda, że nie wiem, czy on tam strzelił tym gromem, czy nie.
Musimy jakoś tutaj potancować, żeby... Bardzo fajnie to weszło. Kolego, teraz jakbyś, jakbyś go skończył, byłoby miło. Dobra. Grom strzeli. No, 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 koleżko. Koleżko, zasłaniasz mi. Jejku, jak ja nie lubię właśnie, jak, jak zamiast pomagać nam, to biorą i utrudniają. Kolega wysłany do garażu. Mm. I teraz patrzę, co my tu mamy przed sobą. Mamy mm, Black Prince'a, mamy Kometa, więc można sobie tu popchać, spróbować jeszcze zagrać jakoś agresywnie. Eee, prędkość maksymalna tego pojazdu czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Dobra, ja ci trochę zasłonię, daj mi też postrzelać troszeczkę. <gasps> Co tu się stało? Zniknął mi koleżka. Ej, koleżko! Nie. No ale zlamiłem. <laughs> No dobra, pojedziemy, podjedziemy trochę na bliższy dystans, bo troszkę kalafiorzy z dużego dystansu. E, ten czołg, przynajmniej może, może ja źle przycelowałem. E, trudno mi teraz powiedzieć. Mm. Na razie pchamy do przodu. Nie wiem, ten Emil, czy tutaj jest, żebym ja nie dostał zaraz pechy od boku. E, nie wiem, czy on pojechał na, na ten most. Dobra, zaryzykujemy, pojedziemy, żeby coś zrobić w tej bitwie, bo nie ma spota nawet. Hm, ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe to jest. Ale pchamy, nie ma co się tutaj przejmować. O, o, jest, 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 jest Emilek. Jest komecik, jest Emilek. Uhuhu, no koledzy, zje... podjazd, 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 pojadą po mnie! Jadą po mnie! No kolego, no to, to ta zniewaga krwi wymaga! <laughs> O jak, jak zlamiłem, ale frajda, zabawa najważniejsza. Strzelanie, strzelanie do... O kurde, i, ale... No tu ewidentnie. Oj, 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 oj. O, dobra, to już jest okej, dobra. No i dobra, jest spoko. Teraz musimy przeładować, nie wyjadę po tego Kari. Jedziemy, jedziemy po Kari. Teraz już mogę jechać.
No, zasłaniają mi. Dostanę bułę? Dobra. <laughs> Bardzo przyjemny czołg, wam powiem szczerze. Fajnie się gra. Eee... <laughs> Daje fan, powiem wam szczerze. Eee, szczególnie na tych niższych tierach. No, no nie jeden będzie się wkurzał, że ma do czynienia z tym pojazdem. No i co tu mamy? <laughs> Mamy raport. Eee, dobra, pierwszy. Tak jest, dobra, spróbujemy. Dobra, wynik drużynowy zrobiłem trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem. Raport szczegółowy trzydzieści tysięcy do przodu, mimo tego, że grałem na goldzie. Ale zwróćcie uwagę, druga klasa. Hmm, pojazd będzie robił gigantyczne wyniki. trzy i pół tysiąca, druga klasa. Tak mi się wydaje, że będzie koks. Będzie koks. Dobra. Hmm, I następna bitwa. <laughs> Zobaczymy, co to da. No i dobra. Już nie jest tak kolorowo. Mamy Pilzno. Losowanie na dziewiątki. Hmm, pojedziemy na zielone. Próbujemy trochę posnajpić, postrzelać. Eee, troszkę zmieniłem ilość pocisków. Na, w pierwszej bitwie zagrałem na full goldzie. Niepotrzebnie, powiem wam szczerze. Eee, nie zwróciłem uwagi na penetrację podstawowych. Tam jest też bardzo dobrze. Eee, Także można sobie grać na podstawowych, na podstawowej amunicji, ale to się na mnie zemściło, wylosowało mnie na wyższe tiery. E, dobra, ile mamy arty? Jedna arta. Mm, może być problemem dla nas arta. Ale my się na początek ustawimy, zobaczymy, czy, czy warto tutaj strzelać. Załadujemy heczka. Mm, może jakaś bura pojedzie, może coś większego byśmy może sprzedali. Może Ksor. Zobaczymy, co nam da tutaj ustawienie w tej pozycji. Posnajpimy chwileczkę. Hmm. Jak widzieliście w tamtej bitwie, teoretycznie ten pojazd nie ma pancerzu, ale dingał. Potrafił dingnąć, szczególnie te niższe tiery. No, co, co on tutaj ma, te, te sto milimetrów pancerza z przodu, no to to nie jest jakiś ten... Nie było takiej okazji akurat przetestować tego z jakimiś większymi tierami. Może teraz będzie jakaś szansa. Nie wiem, mi się wydaje, że takie, że będzie ten pojazd grywalny. No kurde, no trochę, trochę lipa, ale tutaj pchają nasi. Może jakiegoś blinda byśmy sypnęli tutaj. Zobaczyli, co tam, co tam siedzi. Pokaż, kotku, co masz w środku. Nie, za wysoko to poleciało. Ewidentnie za wysoko. Yy, nasi nie dostają od boku, czyli może tutaj nie być przeciwników. Mhm. Bo zazwyczaj jest tu, o kurde, jest Bizonte, dobra. Jakbym go tutaj złapał zaraz, osiem sekund do pocisku. Yy, I nie zdążę mu strzelić. Dobra, jest za trzysta czterdzieści. No nie jest, nie ma tragedii, bym powiedział. Dobra, strzelił jedną. Za chwileczkę mamy następną pestkę, więc będziemy mogli, może, może go skończymy. Dobra. Kolega wysłany do garażu. To nie jest jakiś super świetny damage z tego większego dystansu, ale no można, można tak grać. Zobaczcie. sto osiemdziesiąt dziewięć. No nisko losuje. To nie jest czołg dla snajperów, na pewno nie. Nie, nie. To jest czołg do grania w zwarciu. Yy, akurat fajnie było, jakby on miał troszeczkę więcej pancerza, żeby można było tak agresywniej wyjechać, przydzwonić yy, przeciwnikowi. Yy, nawet przyjąć jakieś obrażenia, ale kurde, albo H P, żeby więcej mu dali. No to to byłby koks, to byłby koks. Ale myślę, że i tak będzie sobie fajnie radził yy, w, w bitwach. Czy ja dam radę go tutaj? No, to był za duży dystans, mi się wydaje. Trochę. Jakby tego Ksora stamtąd wydoili, to ja bym mógł podjechać. Chyba że ja go zaświecę. Ale boję się, że ten Ksor mi wsadzi pełny magazynek. O, jest, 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 jest. Koleżka w Ksorze. No, o, no niestety, długo skupia. Jedziemy, jedziemy, jedziemy po tego groma. Jedziemy po groma. Bardzo chcemy go złapać. Oj, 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 oj. Dobra, myśmy mu dali. Cofamy, cofamy. Uuu, ho, ho, koleżko. Oj, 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 to go kolegę zabolało. Jedziemy. Typ pięć heavy. Czy nie, cztery heavy. Myślałem, że to dyszka jest. Zapomniałem o tym. No i dobra, spróbujemy tutaj dać jakąś pechę. Tu by się przydał haeczek, ale niestety nie mam. Załadujemy haeczka. Kurde, haeczek. dziewięć sekund. Czy tego Conwaya damy radę? Zobaczymy, czy damy radę mu dać jakąś pechę. No wychyl, koleżko. Nie bądź, bądź kolegą. Kurde, haeczek? No trochę słabo, wam powiem szczerze. Z haeczka zaliczyłem tutaj na sześćset. E, przynajmniej. No nie polosowało. Jedziemy tutaj na tego typa, może damy mu jakąś pechę w plecy? Muszę podjechać.
A jak widzicie, no trzeba jednak tego damage'u troszkę szukać, no ale znajdujemy pomalutku. Mm, na pewno da się tym grać. Mm, nie ma jakiegoś większego problemu, żeby tutaj nie zrobić tym damage'u. No nawet najgorsi myślę, że gracze są w stanie zrobić dwa strzały z bliskiego dystansu i przynajmniej jeden gdzieś tam z daleka, więc tysiąc osiemset, myślę, że na ósemkach to będzie jakiś dobry zielony kolor. Więc będzie dobry, myślę, że czołg do robienia W N osiem, szczególnie dla tych słabszych graczy. Dobra, jest spoko. Bez jakiegoś spięcia, napięcia można sobie tutaj popierdzielić i jest ok. Zwycięstwo. Poczekamy na raport. No i dobra. I co my tu mamy? Mamy raporcik. Wynik drużynowy. Zobaczcie, na dziewiątkach trzeci wynik zrobiłem. Raport szczegółowy czterdzieści cztery tysiące do przodu i nie mam dopołeczek. Nie mam dopołeczek. To, to się ceni. Także, kochani, fajny czołg. Wydaje mi się, że będzie fajnie się nim grało. Będzie dawał dużo fanu przede wszystkim taki e, czołg. Nie jest jakiś super przegięty jak B Z, bo jednak, jednak da się go przebić bez, bez większego trudu. Można załadować podstawowe amunicję i go spenetrować. Ale daje fan. Nie, no wa, moim zdaniem, e, nie wiem co inni mówią, bo nie oglądałem żadnego youtubera akurat przed recenzją tego filmu. Uważam, że e, będzie świetną maszynką do zarabiania, na pewno. E, brakuje tutaj tego wychyłu działa odrobinkę, ale jest rewelacyjną maszyną. E, strzał za osiemset daje taki e, wewnętrzne zadowolenie, że po tym maratonie, którym się męczyłem, poprawia mi to humor ta maszynka i polecam, jest ok. <laughs> Jeśli wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja was serdecznie pozdrawiam. Hej, wasz Janeczek!